Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Woyek. Dziś taki króciutki odcinek informacyjny. Sorry za brak dzisiejszego filmu, ale mam problemy ze sprzętem do nagrywania, jeśli mogę to tak nazwać. A mianowicie padły mi ostatnio słuchawki. Jest to chyba problem z wejściem USB, ponieważ dźwięk strasznie się psuje, nie wiem, jak będzie z nagrywaniem, teraz to testuję. <clears throat> I gdybyście mnie widzieli, jak ja teraz wyglądam, to na pewno byście się skończyli ze śmiechu, ponieważ nagrywam na dwóch słuchawkach naraz. W jednych mam zepsuty mikrofon, więc służą mi one tylko do słuchania, a w drugich mam zepsute głośniki, <laughs> więc służą mi do nagrywania dźwięku. Tak, dzisiaj, czyli to jest poniedziałek, odcinka nie będzie już na pewno, dostaniecie tylko ten informacyjny. We wtorek myślę, że wyrobię się z jakimś odcinkiem z Call of Duty 2. Też, co trzeba powiedzieć, Gutek ma teraz pewne problemy, nie będę mówił jakie, bo może sobie tego nie życzyć, po prostu nie może, w chwili obecnej nie ma warunków do nagrywania, że tak powiem, i w najbliższym momencie też pewnie nie będzie miał, więc Gutka przez najbliższe dni, może dłużej nie będzie. Ja postaram się ten jeden materiał dziennie wam udostępniać, nie wiem, jak mi się to będzie udawać, ale będę się starał. Tak, jutro na pewno dostaniecie tego Call of Duty 2, bo gierka jest fajna, wciągnąłem się, nie grałem w nią kilka dni, a naprawdę mam na to ochotę. No cóż, nie macie też co liczyć na Saints Row'a The Third w koopie, no bo tak jak mówiłem, Gutek jest niedostępny. Więc może zainwestuję w jeszcze jedną jakąś starszą grę, nie wiem. Myślę może o Mafii jedynce, kolejny klasyk. Nie miałbym problemów z nagrywaniem, ponieważ mam słabszy komputer, a no chcę, żebyście mieli ten jeden odcinek dziennie. Piszcie, co sądzicie, może zaproponujecie wy jakąś inną gierkę z klasyków, takich sentymentalnych tytułów, bo też zaznaczyć pragnę, że nie mam zbyt, zbyt mocnego komputera, mam tutaj kartę zintegrowaną graficzną, bo moja zwykła się spaliła i znowu muszę siedzieć na zintegrowanej i prawdziwą kartę graficzną sobie zakupię dopiero w drugim miesiącu wakacji, kiedy skończę pracę wakacyjną i będę miał trochę pieniążków. Mogę teraz grać w nowsze tytuły na minimalnych, ale nie ma mowy o nagrywaniu, bo po pierwsze ta gra wygląda brzydko na minimalnych, a po drugie no przy jeszcze nagrywaniu to te FPS-y się tak wahają w okolicach 15 klatek na sekundę. Także nie ma to sensu, Gutek ma dobry komputer, ale nie ma teraz opcji nagrywania, więc no będziecie skazani na mnie. To jest wszystko w tym odcinku informacyjnym. Dzięki za wysłuchanie mnie. Zapraszam do oglądania, komentowania, lajkowania kolejnych materiałów. Cześć!